Moi mili, nieuchronnie zbliżamy się do końca tego roku. Każdy z nas przez cały ten rok miał swoje problemy, miał swoje sukcesy, wzloty i upadki. Dzisiaj podejrzymy sobie, czego jeszcze możemy się spodziewać w tym kończącym się roku, co jeszcze ta końcówka roku, czym nas zaskoczy, co do nas idzie. Przed Tobą trzy karty. Wybierz jedną z nich i ta karta będzie taką podpowiedzią, co jeszcze do Ciebie w tym roku mm, przyjdzie. <clears throat> Jeśli wybrałeś kartę pierwszą. Jeśli wybrałeś kartę pierwszą, to jeszcze ta końcówka roku Cię bardzo pozytywnie zaskoczy. To będzie czas takiego odprężenia, zabawy. Będziesz świętował sukcesy nie tylko swoje, ale również innych. A co za tym idzie, możesz dostać bardzo liczne zaproszenia na jakieś uroczystości, na imprezy, na wesela. Możliwe też, że będziesz miał bardzo dużo okazji do poznawania nowych, fajnych ludzi. Ta karta mówi także czasami o przeprowadzce, więc jeśli jesteś w takiej sytuacji, że zastanawiałeś się nad przepro- przeprowadzką, to jeszcze ta końcówka roku może Cię zaskoczyć i ta przeprowadzka dojdzie do skutku. Możliwe, że zakończysz remont mieszkania, budowę lub zdobędziesz projekt na nową właśnie budowę domu. Ta karta jest, to jest karta rodziny, domu przede wszystkim, więc um, jeśli zastanawiałeś się, czy powrócić do, do rodzinnych stron, być może podejmiesz taką decyzję, ewentualnie pojedziesz w rodzinne strony odwiedzić swoich e, najbliższych. To tak, no jeszcze przed Tobą taki czas, kiedy nie będziesz miał czasu na nudę, oderwiesz się od rzeczywistości, takiej szarej codzienności i wszystko będzie miało pozytywny wydźwięk. Jeśli wybrałeś kartę drugą, odwrócony mag, moi drodzy, to jest troszeczkę mm, przestroga. Przestroga przed mężczyzną, ale to nie musi być mężczyzna. W każdym bądź razie pojawi się w Twoim życiu osoba, która mm, będzie próbowała Tobą manipulować. I zrobi to takimi metodami, które mogą Ci się wydawać uczciwe. Jeśli jesteś kobietą i pojawi się w Twoim życiu jakiś mężczyzna, który zawróci Ci w głowie, troszeczkę uważaj. To może się okazać taki zwykły uwodziciel, który bardzo lubi bawić się uczuciami kobiet. Może Ci składać obietnice bez pokrycia, może używać wysublimowanych kłamstw, ale tylko po to, żeby sobie sprawić przyjemność, żeby podnieść swoje męskie ego.
<clears throat> To samo dotyczy oczywiście mężczyzn, więc uważajcie też na kobiety w Waszym życiu lub kobiety, które się dopiero pojawią, które także będą tutaj próbowały Wami na swój sposób manipulować, by osiągnąć jakieś cele. Tu jest jeszcze taka informacja, że jeżeli będziesz na przykład podpisywał jakiekolwiek umowy, zwróć uwagę na takie drobne kruczki prawne, tak zwany mały druczek. Bierz pod uwagę, żeby po prostu ta umowa nie okazała się nieuczciwa i bezprawna. Mhm. I karta trzecia. Um, no cóż, pierwsze co tutaj się rzuca w oczy, to jeżeli planujesz dziecko, to być może ta końcówka roku zaskoczy Cię i to się po prostu uda. Narodziny dziecka tak jak najbardziej tu są widoczne. Ale jeżeli jesteś osobą, która nie planuje dzieci, to też jest taka maleńka przestroga, uważaj, aby właśnie do tej ciąży nie doszło, jeżeli to nie jest jeszcze dla Ciebie odpowiedni czas. Ta karta też może pokazywać nam, że w najbliższej rodzinie pojawi się jakieś maleństwo, że możesz się spodziewać informacji, że na przykład Twoja przyjaciółka, Twoja siostra, bra-, bratowa, ktokolwiek właśnie spodziewa się dziecka. To będzie oczywiście pozytywna, fajna wiadomość. Tak jak mówiłam, karta cesarzowej to jest bardzo pozytywna karta, wskazuje na nadchodzące sukcesy, czyli końcówka roku się okaże dość pozytywna, dość fajna. I to będą sukcesy wszelkiego rodzaju, te małe i te duże, z których na pewno będziesz się cieszył. Czas obfitości po prostu przed Tobą. Jeśli chodzi o uczucia, to dla singli zapowiedź, że ktoś interesujący się może tutaj w Waszym życiu pojawić. Jeśli jesteście w związku, to jest także taki sygnał, że dojdzie do takiego odrodzenia, ponownego odrodzenia uczuć, wzajemne porozumienie, wsparcie. Bardzo fajna obietnica. Tak samo w pracy. Satysfakcjonujące wynagrodzenia, satysfakcjonujące zajęcia. Także taki jeszcze taki sukces przed Tobą. No, tak to się wszystko przedstawia. Mam nadzieję, że to czytanie się Wam podobało. Przed nami jeszcze będzie mnóstwo fajnych czytań na zasadzie wybierz kartę. Niebawem horoskopy na listopad. Więc obserwujcie, dajcie serduszka, zostawiajcie subskrypcje, cokolwiek, łapki w górę, a ja będę was, dla Was dalej tutaj pracować i będę do Was tutaj mówić, przekazywać Wam te jak najwięcej, mam nadzieję, tylko fajnych informacji. Żegnam się z Wami grzecznie, do zobaczenia, pa!